Cześć, jak się macie? Witam Was na kolejnym podejściu do gry Demon's Souls na konsolę PlayStation 5. Dzisiaj ważne podejście, ponieważ podejmuję się wyzwania pokonania trzeciego, najpotężniejszego bossa w tej grze. Mowa jest o ognistym demonie Flamelurker, znanego w polskiej wersji językowej jako Mieszkaniec Płomieni. No, myślę, że wystarczająco przygotowałem się do tej walki, nazbierałem troszkę roślinek leczących. Mam też założony pierścień regenerujący punkty życia. Dodatkowo jeszcze założyłem pierścień ochrony przed ogniem. Mamy troszkę większą odporność na ogień, ponieważ to otoczenie jest bardzo nieprzyjazne. Gdzieniegdzie po prostu płynie lawa i będzie nas to zbijać z punktów życia. Ukazał się nasz demon, tak więc zaczynamy na pierwszy punkt. Sprawdzę może, ile mu zabiera czar. No dobra, 97 punktów, ale to nie jest mój styl walki. Ja podejmuję się pokonania go. Kurde, ale on napierdziela. Starym, oldschoolowym sposobem. Miecz, tarcza na plecach. Problem tego bossa jest taki, że im więcej zbijemy mu punktów życia, tym robi się coraz to bardziej niebezpieczny. Czasami dobrze jest zrobić unik na bok, czasami jest lepiej zrobić unik po prostu do tyłu. Widzicie, jaki on ma obszar rozproszenia tego ognia przy uderzeniu w ziemię. Tutaj akurat się udało mi obronić. Po prostu ciężko jest go podejść. O, teraz szlagi. Ciężko jest go podejść i przyatakować, jak on jest w tym szale. Ale są też momenty, jak możecie zauważyć, że on odskakuje i tu jest dobry czas, by się albo podleczyć, albo też przypakować mu jakimś czarem dystansowym, czy z łuku, czy też z kuszy, no w zależności czym się posługujemy. Ja nie rozwijam ani łuku, ani kuszy, ani czarów, po prostu staram się naparzać, używać tylko miecza. Ten miecz mam na poziomie 6. Nie jest to potężna broń, ale jakoś sobie daję radę. Akurat w większości walk z bossami zauważyłem, że nie jest potrzebna tarcza. O, chyba będę musiał się podleczyć. Czekajcie. Nie jest potrzebna tarcza, lepiej trzymać broń oburącz. Wtedy damage jest potężniejszy.
O kurde, tu się wpakowałem na lawę, ale dobrze, że mam ten pierścień. Widzę, że tam powolutku pierścień regeneracji życia. No, unik. Kurde, nie zdążyłem nawet. Pierścień regeneracji życia troszkę mi przywraca punktów. Też to ma swój plus. Nie zbiliśmy mu do tej pory zbyt dużo energii, a on już się rozwścieczył i to tak potężnie. Znowu przywalił. Dobra, kilka uników znowu mnie przysmażył. Teraz unik się udał. Leczenie i dobrze byłoby go znowu podejść jakoś od boku, tylko on cały czas stara się być ukierunkowany po prostu twarzą w moim kierunku, co jest dość trudne. Teraz nie wiem, nie mam pojęcia jak... O, piękne szlagi. Nie mam pojęcia czasami jak po prostu się bronię przed nim, chociaż większość czasu biegania z tym bossem trzymam gardę na broni. O, to pierdolnięcie jest po prostu przepotężne. Lepiej nie być blisko w tym momencie. No to otoczenie jest bardzo nieprzyjazne. Dwa strzały, ok, to weszło. Połowa energii zbita. A czuję, że on się jeszcze bardziej rozwścieczy. Ok, 4 strzały, no to jest już full. Ile mogę strzałów zadać przy mojej staminie. Ok, tu się obroniłem, fajnie, unik. Ale tu już nie dało rady. Ok, znowu się trzeba podleczyć. Dobrze, że nam daje troszeczkę czasu przy tych odskokach swoich na tyły. Dobra, unik. I teraz 3. Mogłem jeszcze chyba zapodać jeden cios, ale to byłoby ryzykowne. Dobra. Seria uników. Teraz znowu muszę go podejść, tylko że on się tak łatwo nie daje podejść. Leczenie. Odskoki. Dobra, mamy chwilę, by odsapnąć, ale nie dużą. I teraz raz. Nie, nie trafiłem. Kurde, myślałem, że to już będzie końcówka. Stary, wytrzymaj. Leczenie nie weszło. Powtórzę to. Okej, ale przywalił mi.
Dobra. Jeszcze jakoś daję radę z tą obroną. Jeszcze lawa. Kurde, normalnie nawet nie wiem, kiedy wchodzę w tą lawę, bo ruszając się na tyły, po prostu nie wiemy, co jest za nami. Ale naparza serię. Raz, dwa. Nie, myślałem, że go wykończę w tej serii. O kurde, co to było? Co to było? Unik. Chyba nieudany, ale się zregenerowałem. Raz, dwa. Jest! O w mordę. Nie wiem, jak to się stało, ale udało się go ubić. No, emocje sięgły zenitu. Dobra, muszę trochę ochłonąć. Walka była bardzo emocjonująca. Jakimś cudem się udało. Dobra, zlewelujmy troszkę naszą postać, bo widzę, że mamy troszkę dusz.